Szczęść Boże. No zobaczymy, czy te puste słowa coś zmienią w kierunku oglądalności, ale nic nie kosztuje spróbować. Warto. Temat senior versus junior albo junior, junior jak to woli. Temat dotyczy elektroniki, programowania kiedyś, a dziś. Zaznaczam, że mówię tylko o większości, a nie o jednostkach, bo jednostki zachowują się w sposób bardzo różny, lepszy, gorszy, ale mówię o, tak, że tak powiem, całokształcie albo reprezentatywnej grupie badanych. Poza tym są to głównie moje obserwacje. Czasem dotyczy też trochę, mam wiedzy w tym temacie z opowiadań od innych osób, ale generalnie bardziej na podstawie swoich obserwacji. No i kiedyś senior, odporny na rozwój, że tak powiem. Chodzi o to, że jak on już się tam nauczył czegoś, to później przez kolejne trzydzieści lat tą wiedzę wykorzystywał i uznawał, że świat się nie zmienia, że ta wiedza sprzed trzydziestu lat wystarczy. No w elektronice w pewnym sensie była to prawda, bo jak wiecie, w Polsce ona się słabo rozwijała. Jak zaczęto produkować jakiegoś tam scalaka, nic nowego nie wychodziło, z zagranicy nic nie mogliśmy realnie eksportować, importować, więc faktycznie ta wiedza zdobyta w szkole później przez dwadzieścia lat mogła służyć, ale jednak przyszły lata dziewięćdziesiąte, zmiany, no i niektórzy jednak utknęli w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. A jak wiecie, wszystko się zmienia, jaka by to była, nie była dziedzina nauki. No i taki, opowiem tu już z mojego konkretnie przypadku, taki no stary grzyb, inaczej go nie nazwę, twierdził, że mostka prostowniczego nie da się sprawdzić bez jego rozlutowania.
Tłumaczyłem mu, że można, chciałem nawet pokazać, ale oczywiście ja się nie znam, siedź cicho i tak dalej. Zresztą tą historię też opowiadam w filmie. Link do tego filmu będzie. Witam. Chciałem wam po to okienko trochę, o, żeby była nazwa, to sobie możecie obejrzeć. Link pod, w opisie filmu umieszczę. No i tacy byli. Niestety tacy byli. Nie wiem, jak teraz dokładnie to wygląda, ale z opowiadań jest bardzo różnie, że jakiś tam nauczyciel, na przykład matematyki, jak sobie przygotował zadania kiedyś tam, to później jest to cały czas wykorzystywał przez całe swoje życie. Pamiętam, jak brałem ze starszych klas zeszyty, sprawdziany, no i to się wszystko pokrywało. Także po prostu zwykłe lenie. I nie ma to tłumaczenia, że słabo płacą. Po pierwsze, kiedyś nie było tak źle, dostawało się mieszkania, więc tragedii nie było. Po drugie, jak już było tak, że płacili słabo, nie było tych profitów, to jeżeli ktoś szedł, wybierał zawód nauczyciela, to nie wiedział, że tak jest? Wiedział doskonale. Więc niech nikt nie pieprzy później, że słabo płacą. Takie tłumaczenie bym przyjął, gdy zaczyna naukę w danym kierunku i ekstra płacą, a jak on podejmuje pracę, się zmienił ustrój czy coś tam i płacą do dupy. I w tym czasie właśnie ten stary grzyb był niereformowalny po prostu, a młody łaknął wiedzy. A jak jest dzisiaj? No właśnie. Wiele osób mi zarzuca stary dziad i takie tam rzeczy. Ale ten stary dziad nie używa Arduino czy jakichś A V R-ków, tylko używa nowoczesnych armów, konkretnie S T M trzydzieści dwa. Używa F P G A, C P L D. A czego używają młodzi? Jakiegoś tam Arduino.
W ogóle nie ma chęci poznawania. Oczywiście są wyjątki. Rzadko, bo rzadko, ale czasem pokazuję z innych kanałów różne ciekawostki. Jest taki kanał Majsterkowanie i nie tylko, jak dobrze pamiętam, i Mint, dwa podkreślenia Mint, chyba coś takiego. No i tu widać, że młody no, ma chęć zdobywania wiedzy, ale to jest no oczywiście wyjątek. Takich przypadków jest naprawdę bardzo mało, więc nie można tego uznać za ogół. No ale jest nadzieja, że może to się nie zmieni. W każdym razie widzę po sobie, że jakby role się zamieniły, że ten stary grzyb robi na nowych układach, na nowościach, a młodzi na jakichś starociach. No to jest naprawdę dziwne. To jest, to jest, no dla mnie jest to szokujące. Było szokujące, no i tu jakoś się dziwnie złożyło, że młodzi brną w jakieś, no, że tak powiem, gówno. Zamiast brać nowoczesne rozwiązania, takie drogie starocie, jeszcze żeby to było tylko starocie. To są drogie rozwiązania, mało wydajne. Dużo czasu trzeba poświęcić, aby napisać taki równoważny program, ten sam program robiący to samo, napisany tego na A V R i na S T M trzydzieści dwa, to zazwyczaj na S T M robi się to dużo szybciej. Dużo tańsze narzędzia, same procki. No nie ma po prostu, jak czasami w komentarzach komuś piszę, żeby wymienił pięć zalet A V R-ów, zalety w stosunku do S T M trzydzieści dwa, to jeszcze nikomu się to nie udało. No to skoro on jest taki cudowny, to jaki problem pięć zalet wymienić? Jeśli film się podobał, to oczywiście łapki w górę, subskrypcje, kawy, za które z góry Bóg zapłać. Do usłyszenia.